Z powrotem jesteśmy w Omsku.
Nie było tutaj łatwo dojechać.
I zaczęła Syberia pokazywać swoje prawdziwe oblicze. Jest koniec września.
A tu śnieg.
Jedziemy sześćdziesiąt na godzinę, nic nie widać.
Jest po prostu śnieżyca.
W nocy ma być minus cztery.
I mamy prawdziwą Syberię.
Zimy na Syberii.
Ale sytuacja diametralnie się zmieniła, bo dzisiaj jest, są dwadzieścia dwa stopnie.
A ostatnio jak tu byliśmy, padało i było zimno.
Wyczytaliśmy w naszym przewodniku, że jest to jedno z najpiękniejszych miast w Rosji. I dlatego chcemy to sprawdzić, czy nam też tak się spodoba.
I wam pokazać. Ale nie tylko przewodniki były powodem tego, że tutaj wróciliśmy. Nad Bajkałem spotkaliśmy przemiłą parę, Litkę i Waldka, którzy też polecali nam to miasto, no i sprawdzimy, czy rzeczywiście coś w tym mieście jest. Tym razem też w Omsku śpimy w innym miejscu, bo zdecydowaliśmy się bardziej na centrum niż na ubocze przy tej rzece, którą wcześniej okupowaliśmy. W chwili obecnej no, jedynym mankamentem tego miejsca jest to, że jest głośno, w dzień jest dużo ludzi, a w nocy na parkingu jesteśmy sami. Parking usytuowany jest w pobliżu pamiętnika Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Szybkie naprawy na parkingu w trasie. Zatkał nam się palnik od lodówki i przestała chłodzić. No było tu syfu nabite. Jednak te offroady w Rosji trochę dały w kość naszemu groszkowi. A sprawa jest o tyle utrudniona, że w normalnych, pełnogabarytowych kamperach to jest taka druga kratka i jest normalny dostęp. Ja tam mam troszeczkę utrudnione to, żeby odkręcić, no ale się udało poczyścić. Było trochę syfu, kurzu, błota. Kilka tam odcinków wcześniej, jak oglądaliście, byliśmy wtedy w Tomsku. W Tomsku nam zalało to wodą, bo odkręcił się znowu kranik od zlewu. Poluzował i... znaczy kranik, spust wody. Poleciała woda na lodówkę, zalała ją, zagasiła i to były też skutki tego. Kupiłem jakiś tam alkohol na węch, bo nawet nie wiem, co to jest. Ale pachnie jak alkohol etylowy. I tym czyszczę. Pamiętnik też już jest taką ciekawostką, bo jest jednym z większych, które widzieliśmy na tą chwilę w Rosji. Jest to ogromny plac, na początku którego stoi matka sybiraczka z dzieckiem, czekająca na swojego męża. Mąż jest na samym końcu placu, dwieście trzydzieści metrów dalej, a po drodze są monumenty, które mają wskazywać ścieżkę historii tej wojny. Oczywiście historia zaczyna się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. To pozostawię bez komentarza, każdy wie, o co chodzi.
I po kolei każdy ten kamień, obelisk, ten, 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 informuje o kolejnych losach wojny ojczyźnianej i tego, jak to się tutaj odbywało. A poranną porą przy pamiętniku na tym placu też się odbywały ciekawe rzeczy. Tak wygląda lekcja W F u w Rosji. Właśnie jest zaliczenie z musztry, schodzenia i tak dalej. Chcielibyście się te-, czegoś takiego pouczyć? Pamiętnik ma jeszcze drugie znaczenie symboliczne, bo na samym początku znajduje się pomnik upamiętniający likwidatorów awarii w Czarnobylu. Tam są także wymienione inne awarie, których w Rosji to jest dosyć dużo. Każda tablica informuje o innym, e, tragicznym wydarzeniu związanym z promieniowaniem. W każdym mieście jest przynajmniej jeden pamiętnik. Ten jest dosyć okazały, dlatego pokażemy wam go.
This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world, good world gone bad.
Zwieńczeniem jest pomnik żołnierza, zwycięzcy, obrońcy, e, który dumnie stoi nad całym placem, informując o oswobodzeniu. Tak de facto to bardzo łatwo na niego byłoby wejść. Tym butem tędy, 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 tędy. I potem się tylko tutaj wdrapać. Ale to chyba już B N T by mógł tutaj wejść, nasz polski Spider-Man. Ciekawe, co by mu zrobili, jakby tutaj wszedł. Czy by wyszedł z więzienia. Miejscówka na jedną noc jak najbardziej w porządku.
Oj tam, trochę głośno.
Jak to w centrum miasta.
Jest to ponadmilionowe miasto i naprawdę ruch tutaj jest bardzo duży. I jeszcze rosyjscy kierowcy, którzy jeżdżą tak depczą <laughs> ten gaz do samej ziemi.
Trzy gazówki robią. No i jest się gdzie przespacerować.
Ale nie ma gdzie wylać kota, nie ma gdzie napełnić wody, bo wszystko trzeba...
No, wodę można, trochę trzeba podjechać, jest blisko Gazprom, stacja benzynowa, tam napełnialiśmy wodę.
No ale w parku nie ma.
No w parku nie ma. No ale jak się zatroszczycie, to i znajdziecie wodę. Jeszcze nie mówiliśmy o tym, że sam hałas samochodów to nie wszystko. Bardzo blisko jest lotnisko.
Zostawiamy tą część historyczną, uciekamy do centrum, zobaczyć, jak tutaj wygląda architektura i szukamy dalej piękna. Szukając piękna w Omsku, natknęliśmy się na Sobór Zaśnięcia Matki Bożej. Już jeden taki widzieliśmy we Włodzimierzu. Nie jest to zabytek, dlatego że cały kościół prawosławny został zniszczony podczas bombardowania w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i odbudowany w latach dwutysięcznych.
Ale bardziej mi się podoba niż ten we Włodzimierzu. Jest prawdziwa syberyjska jesień i dwadzieścia dwa stopnie w październiku. Mimo piękna syberyjskiej jesieni i miasta Omska,
Który jest naprawdę zadbany, bo nie ocieka w reklamach, jest wszystko uporządkowane, jest piękny.
to jednak Omsk znany jest także z pobliskich łagrów i zsyłek syberyjskich. Między innymi został tutaj, odbywał tutaj karę Fiodor Dostojewski, znany rosyjski powieściopisarz, odbywał tutaj karę przez cztery lata. W tej chwili obok jego pomnika znajduje się Urząd Stanu Cywilnego i tutaj mamy właśnie parę młodą. Możemy zaobserwować, jak to wygląda. Pani młoda jest w trampkach. Tylko nie wiem, czy,
Teraz jest taka moda.
czy teraz jest taka moda i tak była. <laughs> Tak szła do ślubu, czy zmieniła, bo już gdzieś tam coś się uwierało.
Bycie hipsterem w Rosji było modniejsze, zanim stało się modne w Europie.
Można, jak nigdzie indziej, w żadnym innym kraju zaobserwować tutaj bardzo wiele faszionistek, takie typowe fashion from Russian. Czasami to bawi, czasami zastanawia, bo często jest to lateks albo na przykład jakieś dresy. Dres to w ogóle jest chyba taki narodowy mundur <laughs> rosyjski.
Nawet się zastanawiam, czy sobie nie kupić.
Na potęgę chodzą tutaj w dresach. Te dresy są różne. <laughs> Są sportowe, są z jakimiś cekinami, bardzo świecące, markowe, podrobione i welurowe.
Te najlepsze takie sobie kupię.
Niektóre wyglądają jak piżamy. No nie oszukujmy się.
A tu jest pomnik Lubiczki, tak przynajmniej mówili Rosjanie. Jak to w przypadku pomników, żeby było szczęście, to trzeba ją patrzeć. I widać, gdzie ma dokładnie wytarte.
I z naszymi lokalnymi przewodnikami dotarliśmy do Noodles Bar, czyli nic innego jak rameny. Aldona ma z tofu,
Ale to nam polecili.
a ja mam jakiś ostry. I bar jest o tyle fajny, że jak jesz i skończą ci się kluski, pokaż kluski, kluski ręcznie robione, to możesz prosić o dokładkę. Płacisz też raz za orężadę, za sok i dolewkę masz ile chcesz, a zielona herbata i woda jest za darmo. Więc bardzo fajne zasady. Patrzymy, jak smakuje. Mmm, dobry ramen.
Ostry jest?
Ale jest pyszny.
Dla ciebie nie, wiem jak ja spróbuję.
A spróbuj, jakie grzyby dobre. I kluseczki.
Ostre jest. Strasznie jest ostre twoje. Ale lepsze, bo ja mam z taką nutą... <clears throat> O kurde, jakie ostre. Piekło już mi usta? Już mam czerwone? Troszeczkę przesadziliśmy z tą dokładką. Rzuciliśmy się na ten makaron, ale jedna porcja jednak wystarczy. Nie damy rady już. Pijemy zieloną herbatkę. Daniel jeszcze nie ma dosyć. Mówi, że gdyby miał taką restaurację, to by był naprawdę gruby.
Po prostu lubię kluski. A te są naprawdę dobre. Ręcznie robione. Tradycyjna receptura. W Omsku Lenin ma ciekawe towarzystwo, bo jest tu skatepark, więc nie ma spokoju. Nie będę podchodził bliżej, bo mnie zgarnął, ale tak jak widzicie, o, ten radiowóz to B M W E trzydzieści dziewięć. Tak zadbany, że pewnie u nas by poszedł za miliony. Kończymy nasz spacer po Omsku. Mamy nadzieję, że spodobało wam się to miasto tak jak nam, bo na tle tych miast, które odwiedziliśmy, to naprawdę.
To Omsk wypada w sumie najlepiej.
I
No za krótko byliśmy w Moskwie. Moskwa jest też piękna, ale na Moskwę musimy poświęcić więcej czasu. Kiedyś przyjedziemy tak minimum tydzień i to jest takie minimum. Natomiast tutaj w Omsku no jest tak fajnie, że chyba zostaniemy do jutra.
chyba tak.
Na tle tych miast, które odwiedziliśmy, możemy stwierdzić, że warto tu przyjechać. Jeździ tutaj kolejka transsyberyjska, więc jak będziecie mieli przystanek, się zatrzymajcie. Jak będziecie jechać kamperem, się zatrzymajcie. Naprawdę warto.
I warto gdzieś tam skręcić w bok, bo ta główna ulica, gdybyśmy sami przeszli, to, że mieliśmy przewodnika, nie pamiętam teraz jej imienia, po prostu zrobiłam jej zdjęcie i ona za mną poszła.
Hmm.
Myślałam, że przyczepi się do tego, że zrobiłam jej zdjęcie, a jej chodziło tylko o to, żebym wysłała jej to zdjęcie. Dzięki temu oprowadziła nas po y, takich bocznych uliczkach. Coś tam więcej zobaczyliśmy tego Omska. Y, mało tego, zaprowadziła nas do fajnego baru y, z ramenem.
Z kluskami, tak. Wszystko znajdziecie na naszej mapie. A my zachęcamy Was do subskrybowania kanału i zostawienia lajka pod filmem. Cześć!
Cześć! Bardzo miły pan Rosjanin zmienia nam żarówkę. Pana poznaliśmy pod supermarketem, gdzie szukaliśmy, żeby coś zjeść, ale zagadał nas, bo oglądał naszego kampera. Powiedział, że tutaj jest bardzo mało kamperów i był zaciekawiony, co tam mamy w środku. A dlatego, że pan jeździ takim kamperem, to, co w ogóle się dzieje tutaj, to jest coś niesamowitego. Tacy są prawdziwi Rosjanie. Martwią się, opiekują.
Nie robotna?
Pan powiedział, żebyśmy dostali duży mandat. Przyprowadził nas, żeby, żebyśmy zjedli,
To ja mam jeszcze... O, jedno.
a potem przyniósł swoje żarówki. Mówimy, że mamy swoje, tylko nie mieliśmy czasu zmienić. Nie, on nam zmieni. Dajemy Rosjaninowi piwo. Nie wiem, jak mamy się odwdzięczyć, nie umiemy mu <laughs> wyjaśnić tego, że po prostu jutro sobie zmienimy tą żarówkę, bo nie mieliśmy na to czasu. Dziwna sytuacja, ale Rosjanie zaskakują nas po prostu na każdym kroku.